Witam, tu MaGda. Chwila samotności przy kawie. Nie powiem, całkiem przyjemna, od czasu do czasu wręcz wskazana. Dużo ciekawych przemyśleń. Dzisiaj jednak nie będzie film ani o kawie, ani o przepisie. Żadnego przepisu nie będę podawać. Będzie to publiczna deklaracja. Podobno jak nic innego pomaga realizować plany, a ja mam z czym walczyć. Moim ukochanym przeciwnikiem od zawsze jest czas, więc potrzebuję takiej deklaracji w roli mocnego pomocnika do realizacji ambitnych planów. Publiczna deklaracja. Mam ochotę na kilka zmian. Myślę, że z korzyścią dla kanału, ale też dla Was, jak i dla mnie, bo nie wiem jak Wy, ale ja potrzebuję trochę odświeżenia formatów. W tym sezonie powakacyjnym pobawię się zatem pomysłami i podejściami do filmów, próbując znaleźć taką idealną dla mnie formę przekazu. A że taka idealna forma pewnie nie istnieje, to tych podejść i prób pewnie trochę się pojawi. W dalszym ciągu będzie to kanał kulinarny i będzie oscylował wokół kuchni. W dalszym ciągu znajdziecie tutaj przepisy na proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu dania, bo to core tego kanału, ale pojawiają się także nowe podejścia kulinarne, w których odsłonię trochę bardziej i siebie, i moją kuchnię, i być może trochę innych sfer życia, na przykład organizację, o którą bardzo często pytacie. To jeszcze zobaczymy. Jedną zmianę już sygnalizowałam i ona pomału zaczyna się już dziać, właściwie się już dzieje. Są to przepisy i filmy w kierunku szczupło i zdrowo, takie swoiste schudnij skutecznie TV. Przy czym absolutnie nie namawiam nikogo do odchudzania, to jest indywidualna decyzja każdego z nas. Przy dużej nadwadze wręcz zalecam, żeby prowadzić ten proces pod opieką fachowca, specjalisty. Ja po prostu wśród innych przepisów na kanale będę pokazywać więcej przepisów na zdrowe, takie odchudzone dania, bo to jest mój sposób na dietę, o czym mówiłam już przy okazji innego filmiku. Pojawią się także porady i triki, jak wrócić do dobrej sylwetki, oczywiście jeśli tego dla siebie chcecie, oraz jak zachować dobrą sylwetkę, ciesząc się jednocześnie przy tym jedzeniem. Zatem tak, pojawi się więcej vlogów. Pytacie także bardzo często o sprzęt AGD, z którego korzystam i dlaczego akurat taki wybrałam. Zatem będzie trochę filmów w tym temacie. Nie wykluczam także testów i recenzji. Pytacie, z jakich przypraw najczęściej korzystam. Zajrzymy zatem do szafki z przyprawami. Jak i dlaczego zorganizowałam kuchnię. Zajrzymy do większej ilości szafek, jak planuję kilkunastoosobowe imprezy w domu. Zdradzę moje podejście do planowania menu i tak dalej. Takich pytań pojawia się naprawdę sporo, więc zdecydowałam się trochę szerzej otworzyć moją kuchnię. Oczywiście z tą szerokością nie przesadzam. Jako introwertyk zachowam sobie zdrową porcję prywatności dla siebie. Tym niemniej zobaczycie teraz na pewno dużo więcej z kulinarnego życia w moim domu niż prezentowane do tej pory same tylko przepisy.
Niewykluczone, że dorzucę także garść informacji o organizacji czasu i zarządzaniu sobą w czasie, bo tutaj też pojawia się bardzo dużo pytań, ale jeszcze nie podjęłam finalnej decyzji. Zobaczymy. Co jeszcze? Planuję także serię filmów z odpowiedziami na Wasze pytania. Będę je notować i na te, które pojawiają się najczęściej bądź są najbardziej interesujące, będę odpowiadać online. Zatem zadawajcie pytania w komentarzach pod przepisami, na blogu, na Facebooku, kanał komunikacji dowolny. Nie obiecuję, że odpowiem na każde pytanie, bo to pewnie fizycznie będzie niemożliwe. Tym niemniej na pewno będę je przeglądać i postaram się jakoś ten temat ogarnąć. No i oczywiście najważniejsze, jeśli macie jakieś pomysły, potrzeby na filmiki, serie filmów, miniserie filmów, tutoriali, które z Waszego punktu widzenia są istotne, to koniecznie dajcie znać, bo to przecież dla Was prowadzę ten kanał i dla Was kręcę te filmiki. Cieszę się, że przepisy przydają się tak dużej liczbie osób, a przede wszystkim, że z nich korzystacie i że dania smakują. Sami widzicie, że wpisanie domowego gotowania w codzienne życie jest możliwe, prawda? I cieszę się, że to, co robię, ma sens. Dziękuję Wam za Wasze komentarze, za to, że polecacie kanał znajomym, za to, że liczba subskrybentów, liczba subskrypcji nieustannie wzrasta, a przede wszystkim za to, że zaglądacie i że oglądacie. To dla mnie sygnały, że to, co robię, się liczy i że jest potrzebne. I dziękuję Wam za to. Dziękuję Wam za to. No dobra, to już wiecie, że potrzebuję zmian, że wiem, w jakim kierunku chcę dążyć. Będę testować nowe formaty, chcę otworzyć kuchnię trochę szerzej i być może odsłonić trochę skutecznego podejścia do życia. Tym zdaniem kończę ten filmik zapowiadający małe, duże zmiany. Czekam na Wasze sugestie, pytania, komentarze. No i korzystając z okazji, życzę Wam przemiłego dnia. Zapraszam do subskrybowania kanału. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku.